Dzięki.
Siema wariaty, tu Chrupek. Dzisiaj jest dzień
Taty, więc mój.
i mam dla ciebie prezent.
Robimy opening, unboxing na żywo. Ja jeszcze tego nie widziałem. Tutaj wszystkiego najlepszego, najlepszy tato na świecie. I tu jest treść.
Jakby co tutaj za... O jedno to za dużo mi się napisało, więc...
To nic! Kartka taka i po angielsku tu jest napis, że jestem jego ulubioną osobą ze wszystkich.
I zobacz, tu jest napis Labras jeszcze może.
Jesteś najlepszy na świecie, tato. Jak ktoś zna mojego awatara w Robloxie, to wie, że to na pewno ja. <gasps> Styropianowe pudełko! Zawsze takie chciałem!
Mówiłem o tym!
Styropianowa kostka. Czy tam są w środku kurczaki?
Nie wiem.
Trzeba zajrzeć. Proszę państwa, ja już wiem, z czego dzisiaj piję kawę. Super, dzięki. <laughs> No wypas, nie?
Podoba ci się? To na dzisiaj już tyle i na wariaty. Niam, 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 niam.